Mojżesz wzięty do nieba. Lud izraelski rozłożył obozowisko w pobliżu ziemi obiecanej, którą widać już było w oddali. Jeszcze tylko parę dni, a znajdą się tam. Mojżesz jednak nie może dalej towarzyszyć ludowi, nie wejdzie do ziemi obiecanej. Aaron już umarł, teraz on umrze. Mojżesz był bardzo smutny. Raz jeszcze poproszę, abym mógł wejść wraz z ludem do Kanaanu, pomyślał i zaczął się modlić z całego serca. O Panie, wprawdzie już tego nie oczekuję, ale tak bardzo pragnąłbym wstąpić do ziemi obiecanej. Tak bardzo chciałbym zobaczyć kraj, w którym zamieszka mój lud. Pan Bóg odrzekł jednak: nie ma mowy, Mojżeszu, daj temu spokój. Czyżby Pan Bóg nie miał litości? Czyżby już nie kochał swego starego sługi? O nie! Mojżesz dobrze wiedział, że Pan Bóg go kocha. Bóg kochał go zawsze i przez całe życie czuwał nad nim. Gdy Mojżesz był małym dzieckiem, Bóg ocalił go przed utopieniem w rzece. Kiedy leżał w koszu z wikliny, Bóg przysłał córkę faraona, aby się nim zaopiekowała. Później, gdy Mojżesz zabił Egipcjanina, Bóg uchronił go przed złym faraonem. I wtedy, gdy był pasterzem, i po powrocie do Egiptu, i w czasie przejścia z ludem przez Morze Czerwone. I podczas długiej wędrówki przez pustynię, Bóg zawsze troszczył się o niego, jak ojciec o swoje dziecko. Jakże mądry i dobry jest Bóg. To, czego On chce, jest zawsze najlepsze. Gdy Mojżesz przypomniał sobie to wszystko, znowu odzyskał radość. Nie martwił się już, że nie wejdzie do ziemi obiecanej. Teraz pójdzie do Boga, będzie blisko Niego, jeszcze bliżej niż kiedyś na szczycie góry, a to przecież jest najcudowniejsze. Mojżesz zgromadził więc cały lud i raz jeszcze przemówił do niego. Polecił mu, aby zawsze był posłuszny Bogu, jeśli chce żyć szczęśliwie w ziemi obiecanej, bo gdy zapomni o Bogu, nie będzie mógł w niej pozostać. Mojżesz mówił jeszcze wiele innych rzeczy. Bardzo kochał swój lud i dlatego tak mu zależało, żeby był on posłuszny Bogu. Wiedział też, że teraz może odejść spokojnie. Bóg będzie czuwał nad swoim ludem. Wreszcie Mojżesz pożegnał się z zebranymi i odszedł. Samotnie udał się na pobliską górę i wspiął się na szczyt. Izraelici patrzyli za nim tak długo, aż zniknął im z oczu. Bardzo kochali Mojżesza i żal im było się z nim rozstać. Wzdychali więc, biedny Mojżesz. On jednak wcale nie był biedny. Kiedy bowiem dotarł na szczyt góry, Bóg wyszedł mu na spotkanie. Z wysokiej góry wzrok sięgał daleko. Mojżesz zobaczył piękny kraj, gdzie już wkrótce zamieszka lud izraelski. Bóg pokazał mu bujne łąki Kanaanu, potoki w dolinach, potężne góry, drzewa.
a nawet morze w oddali. Ujrzawszy całą krainę, Mojżesz zrozumiał, że jego lud będzie tutaj szczęśliwy. Wtedy Bóg rzekł: pójdź, dziecię moje, już czas. I zabrał Mojżesza do kraju stokroć piękniejszego, do kraju, który można nie tylko oglądać, ale zamieszkać w nim na zawsze. Ten kraj nazywamy niebem. Mojżesz poszedł do nieba. Tam nie ma zła ani cierpienia, tam nikt nie narzeka. Tam wszyscy są radośni i szczęśliwi.